Maciek, no można powiedzieć prawie pełen rewanż za Courchevel.
No tak, prawie brakło jednego jeszcze Polaka na podium, ale myślę, dwóch Polaków na podium i to na dwóch najwyższych miejscach to naprawdę bardzo dobry wynik. Zresztą reszta też spisała się dobrze, piątka Polaków w konkursie. I myślę, że to jest kolejny dobry prognostyk przed zimą.
Z obu skoków tak samo zadowolony?
Szczerze mówiąc, te dzisiejsze skoki nie były jakieś bardzo dobre, no były troszkę inne. Nie mówię, że złe, ale inne niż chociażby te wczorajsze, te skoki w Courchevel. Były pewne błędy, ale przede wszystkim było, jakby to powiedzieć, była radość ze skoków i po prostu było skakanie. Nie było poprawiania błędów, takiej koncentracji czysto na jakichś tam elementach technicznych, tylko po prostu skakałem sobie tak, jak na daną chwilę potrafię i myślę, że to w połączeniu z taką fajną motywacją i radością z tego, co robię, dało po prostu dobre miejsce dzisiaj.
Ciągle czekasz na zwycięstwo w tym sezonie letnim.
Czy czekam? Na pewno miło by było wygrać, ale tak jak mówię, za każdym razem <laughs> podczas wywiadów najważniejsza jest zima i to zwycięstwo w zimie na pewno bardziej by mnie ucieszyło niż w lecie.
Teraz podobno prosto do Chorwacji.
Tak jest, zaraz pakuję się do auta i prosto do Chorwacji.
Chyba taki idealny, jest taki przyjemne zakończenie tej części sezonu właśnie przed wyjazdem na wakacje.
Tak, jak najbardziej. Będzie jakby po czym odpoczywać, będzie co świętować, także z bardzo dobrym humorem po prostu pojadę odpoczywać i naładuję akumulatory na dalszą część sezonu.
W takim razie wypoczynku życzę i żeby w tej Chorwacji było fajnie.
Dziękuję bardzo.